Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Tak około 20 lat temu miałem bardzo taką intensywną myśl, która do mnie powracała, żeby odejść z zakonu. Uświadomiłem sobie, że ilość takich niedojrzałych motywów, które mnie popchnęły do dominikanów, do kapłaństwa, była naprawdę całkiem pokaźna. Działo się to, o czym dzisiaj czytaliśmy u świętego Jana, że moje serce mnie oskarżało, mówiąc, co ty to w ogóle robisz, stary, z takimi motywacjami, które były na początku. Ale też doświadczyłem tego, co Jan dalej pisze, że jeśli nawet nasze serce nas oskarża, to Bóg jest większy od naszego serca i wie wszystko. I powiedziałem Bogu, Ty wiesz wszystko. Ty znasz tę część taką niedojrzało robaczywą moich motywacji i dałeś mi ją poznać, ale też wiesz więcej niż to. I w imię tego więcej, co Ty wiesz o tajemnicy mojego powołania, pozostanę wierny moim zobowiązaniom.
Dla mnie to słowo dzisiaj, ono stawia jedno z najważniejszych pytań, ta Ewangelia. To jest pytanie trudne i w zasadzie to chętnie bym je postawił i was z tym pytaniem zostawił. No ale aż taki nie będę. To pytanie brzmi, jaka wierność jest życiodajna, a jaka jest jałowa, a nawet śmiercionośna? Po pierwsze, taka wierność, która jest życiodajna, a myślę o wierności w takich najważniejszych sprawach. Wierności jakiemuś dziełu, które podejmujesz, bycia kantorem u Dominikanów, na przykład na Zielonej, w scholi u Dominikanów, układania kwiatków, czy co tam innego, czy transmisji przez internet. Myślę o właśnie takich zaangażowaniach, ale bardziej jeszcze chyba o relacjach z drugim człowiekiem, o relacji z Bogiem, a także, i to chcę podkreślić, o wierności wobec Kościoła. Bo ten rodzaj wierności, on w naszych czasach chyba jest najbardziej wystawiony na próbę. Więc po pierwsze, taka życiodajna wierność wyrasta z dobrego pragnienia i pnie się ku obietnicom. No właśnie, ja sobie w tamtym momencie zdałem sprawę, że moje pragnienia były pomieszane. I mógłbym zakwestionować swoją wierność, ale poprosiłem Boga tak trochę w ciemno. Zakładam, że to nie były jedyne korzenie, które ja sobie uświadamiam, tych moich motywów, że ich było więcej i Ty je znasz. I proszę Cię, żeby te moje pragnienia bycia dominikaninem, a w Twoim wypadku bycia żoną, mężem, chrześcijaninem, uczniem Jezusa, że nawet tak sobie uświadamiam jakąś słabość tych swoich pragnień, to proszę, żeby Bóg je oczyszczał. I dzisiaj też o tym jest ta Ewangelia. Ona mówi o oczyszczeniu, którego dokonuje Ojciec, pragnąc, aby ten krzew rozkwitał, aby gałązki, które są wszczepione w ten prawdziwy krzew, przynosiły obfity owoc. A do jakich obietnic się pniesz? Skąd czerpiesz te obietnice? Jakie one są? Dosyć dobrze znam wspólnotę anonimowych alkoholików i oni u siebie wobec tych, którzy przychodzą, przedstawiają obietnicę programu 12 kroków. I to jest całkiem pokaźna lista. Kim się staniesz? Co się dokona w twoim życiu? Pokaźna i porywająca.
Gdzie jest lista twoich obietnic? Skąd czerpiesz te obietnice dotyczące sensu trwania w dziele, w zaangażowaniu, w wierności drugiemu człowiekowi, Bogu, w Kościele? No dla nas przede wszystkim tą księgą obietnic jest Biblia, bo Biblia zanim stanie się księgą wezwań, to ona staje się najpierw księgą obietnic. Najpierw jest w ogóle księgą odsłaniającej się miłości, potem staje się księgą obietnic, a dopiero na końcu staje się księgą wezwań. I ta dzisiejsza Ewangelia też jest najpierw właśnie odsłonięciem prawdy o tym, w jak wielką komunię Bóg z nami wchodzi, wszczepiając nas w Jezusa. Jak bardzo On obiecuje swoją życiodajną wierność. To On jest przede wszystkim tym, który trwa przy nas. Więc czy sięgasz do tych obietnic i czy pniesz się ku nim? Po drugie, ta życiodajna wierność, która ma szansę nie zamienić się w jałowe, tylko takie jałową wegetację, trwanie, a tym bardziej nie stać się śmiercionośna. To jest taka wierność, która jest podejmowaniem kluczowych zobowiązań, która nie jest tylko myślna, że ja sobie tak myślę o sobie, żeby trwać, tylko podejmuje kluczowe zaangażowania. Dzisiaj święty Jan mówi, nie miłujcie słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Co jest w twojej trudnej relacji, która nieustannie wymaga właśnie pogłębiania motywacji, świadomości i wierności, co jest tym kluczowym zaangażowaniem? My się ciągle rozliczamy z braćmi na naszych kapitułach, no, że zawalamy modlitwy, że nie jesteśmy wierni w tym, żeby być na wspólnym brewiarzu. Znaczy nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Nie? Z czego się rozliczacie? Kościół domowy jest taką wspólnotą, gdzie oni za każdym razem, jak mówią o dialogu małżeńskim, to im tak markotnieją. Nie? Bo w tym dialogu małżeńskim jest rozliczanie się z tych kluczowych zobowiązań. Nie? I oni już z góry markotnieją, no bo wiedzą, że no właśnie, nie, no tak mówimy o tym, mówimy, zachęcamy się, no ale nie robimy tego, nie? Więc czy ta wierność życiodajna, która polega na podejmowaniu działań, nawet wbrew chceniu, niechceniu, emocjom i tak dalej. I po trzecie, taka wierność życiodajna to jest taka, która nie unika konfrontacji z wątpliwościami i pytaniami.
Czasami oczywiście nie sposób ich uniknąć. Czasami ktoś inny nam je podsuwa, niekiedy ochoczo, mówiąc: hej, naprawdę chcesz być z tym bęcwałem? Ja ci dam prawdziwą miłość. Więc chodzi o takie uczciwe spotkanie z pytaniami, wątpliwościami, które się w nas rodzą co do sensu trwania. Sensu trwania w więzi z drugim człowiekiem, w więzi z Bogiem, trwania w Kościele. Chodzi o to, żeby się rzeczywiście tym pytaniom uczciwie przyglądać, stawiać sobie kolejne, ale też pytać, co mogę zrobić, żeby zmienić te rzeczy, które mi się wyłaniają właśnie w tym moim oglądzie pytań i wątpliwości. No, na przykład ktoś może powiedzieć, nie widzę, żeby moja wiara jakoś rozkwitała, będąc katolikiem, chodząc na Eucharystię. No to nie jest tak, że ta odpowiedź już wystarczy, tylko jakby ona rodzi kolejne pytanie, to co możesz zrobić, żeby zmienić swój sposób bycia na Eucharystii, na modlitwie, tak żeby te spotkania z Panem stały się dla ciebie bardziej życiodajne. Święta Gertruda w takim swoim modlitewnym uniesieniu, czytając ten fragment Ewangelii, który dzisiaj otrzymujemy od Kościoła, powiedziała tak: ja jestem wyschniętą gałązką, Boże, ale proszę Cię, abyś w swoim miłosierdziu pozwolił mi czerpać całą moją siłę z Ciebie, abym mogła na nowo wzrastać, abym przynosiła owoce. Dla mnie takim chyba najmocniejszym, największą siłą, największym pociągnięciem do tego, aby być w wierności, to jest spotkanie ludzi, którzy rzeczywiście doświadczyli prawdy tych słów Jezusa. Jeżeli będziecie we mnie trwać, przyniesiecie obfity owoc. Kiedy patrzę na wiernych małżonków, widzę po prostu, jak oni kwitną. To po pierwsze mam ochotę zapytać, jak to się stało, że przetrwali. Przetrwali. No właśnie, czasami wierność po prostu oznacza przetrwanie trudnych okresów. Jak to się stało, że przetrwali? Co zrobili, żeby szukać tej życiodajnej wierności, która doprowadziła ich aż do tego miejsca. Do tego miejsca, gdzie można, będąc przy nich, nasycić się ich owocami. Szukajmy też wokół siebie takich ludzi, którzy pokazują, że jak śpiewał Muniek Staszczyk, miłość jest walką, coś o tym wiem, naprawdę wie. Wierność jest trudna, niełatwo być fair.
Więc szukajmy tych wszystkich ludzi, którzy pozostali fair wobec swoich zobowiązań, którzy nieustannie przekraczali wszystkie te pokusy porzucenia, odejścia, odcięcia się. Wszyscy je mamy. Pytajmy się nawzajem i szukajmy tej tajemnicy życiodajnej wierności.